Cześć, ja jestem Ignaf i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam wytwornicę do dymu beamZ Rage 600. W pudełku znajdziemy kabel zasilający, pilot i nie dajcie się zwieść, wszystkie przyciski tak naprawdę służą do tego samego, czyli do włączenia naszej maszyny. Znajdziemy śrubki do montażu rączki, instrukcję oraz ulotkę, rączkę, którą musimy sobie sami wkręcić za pomocą wcześniej wymienionych śrub i sama maszyna. Na początku, kiedy będziemy chcieli włączyć za pierwszym razem naszą maszynę do dymu, może wydobywać się taki niezbyt miły zapach, przez to trzeba otworzyć oczywiście okno. Jest to napisane w instrukcji, że coś takiego istnieje, ale warto mieć to na uwadze, że za pierwszym razem trzeba coś takiego zrobić. Oczywiście, aby maszyna mogła funkcjonować, musimy zaopatrzyć się w odpowiedni płyn. Ja już tutaj swój kupiłem razem z maszyną, zaraz wezmę. Jest to taki baniak. Zazwyczaj sprzedaje się te płyny w baniakach takich 5-litrowych albo litrowych. Ja kupiłem taki 5-litrowy. Jest to płyn, z którego wytworzy się biały dym, taki niezbyt gęsty. Można też oczywiście kupić taki płyn, który będzie stworzony do gęstszego dymu, ale ja na przykład patrzyłem na aukcji, było tam napisane, że jest on dedykowany do wytwornic 900 W, a ta, którą tutaj mamy, jest ona 600 W, także bałem się troszeczkę, czy to na pewno będzie działać. Zapewne zamówię sobie, jeśli uda mi się taką litrową buteleczkę, spróbuję zamówić i zobaczymy. Najwyżej w przyszłości Wam powiem, ale kupiłem coś takiego i dość dobrze się sprawdza. Jest to płyn tej samej firmy, której jest wytwornica, bo jest tam napisane, że właśnie lepiej maszyna pracuje z płynami właśnie z ich firmy. Niekoniecznie jest to prawda, możliwe, że jest to próba oczywiście zarobienia większej ilości pieniędzy, ale po prostu ten płyn był mi po drodze, więc go kupiłem. Ok, teraz jesteśmy przy gniazdku i pokażę Wam, w jaki sposób taką wytwornicę do dymu można podłączyć i wprawić w ruch, aby wytwarzała nam dym. Także zaczynajmy. Wkładamy do gniazdka. Ciach. Zanim jeszcze uruchomimy naszą wytwornicę, należy sprawdzić, czy mamy w środku płyn. Jak widać, tutaj mam troszeczkę płynu. Dużo nie jest potrzebne, bo naprawdę ta maszyna tak dużo tego płynu nie bierze. Naprawdę taka ilość wystarczy na sporo tych odpaleń, <laughs> tak jakby.
Tutaj zakręcamy i możemy tutaj włączyć. Pokażę, w jaki sposób możemy sprawdzić, czy nasza maszyna jest już gotowa, aby nam ten dym produkować. Otóż mamy tutaj na kabelku taki pilot, tak jakby. Tutaj wciskamy, aby ten dym leciał. Ten kabel jest dość długi. Niestety nie da się go odłączyć, co jest moim zdaniem minusem, bo tak naprawdę można byłoby korzystać tylko z tego małego pilocika, a tak to całe to okablowanie trzeba niestety, no ono musi się walać po prostu, no nie da się tego kabla odłączyć. Więc jest nasz pilocik, tak on wygląda. Są tutaj cztery przyciski, które służą dokładnie do tego samego. Którykolwiek byśmy nie nacisnęli, to stanie się to samo, czyli dym zacznie się uwalniać z naszej wytwornicy. Także możemy też <laughs> wysunąć tą antenkę, nie wiem, czy to coś da. W sensie może będzie po prostu większy zasięg, że możemy dalej po prostu odejść od tej maszyny. Także pokażę wam, że wszystko działa. Jest zielona diodka, jak widać tutaj. Wciskam stoper i równocześnie zaczniemy tworzyć dym. Także uwaga. Ok, to jest wszystko. A nie, jeszcze, jeszcze. Jeszcze tak naprawdę. Wow. Naprawdę ona... Ok, to jest chyba wszystko. Wow, strasznie dużo dymu się tutaj wytworzyło. I było to... Oj, nie zatrzymałem, ale było widać, że było to 30, jakieś tam 3 sekundy, także wytwornica naprawdę... Wow, ale siwo. Także wytwornica naprawdę daje sobie radę. Już ten dym się tutaj tak miesza. Chciałem dodać jeszcze, że wciskamy ten przycisk, dym leci i kiedy puszczamy, to jeszcze ten dym przez chwilę puszcza. On, jak się ta maszyna grzeje, to ona tak takie kółeczka tak jakby puszcza. Także tam nie jest to do końca szczelne, ale nie sądzę, żeby komukolwiek to przeszkadzało, ale tylko to dodaję po prostu. Maszyna teraz jest, no jest taka cieplutka faktycznie. Lepiej było jej tam bezpośrednio nie dotykać. Jak widać, płyn dalej jest. Faktycznie, jak widać, trochę go ubyło, ale naprawdę wcześniej też było go na dnie, także tego płynu naprawdę zużyła się mało, także taki baniak 5-litrowy wystarczy wam na naprawdę długo. No, to wszystko z testów.
Za pierwszym razem, kiedy włączyłem maszynę do dymu, podłączyłem ją do prądu i nagle, co się dzieje, wszystkie światła gasną. Okazało się, że po prostu wywaliło korki. I zapewne wiem, co było przyczyną tego. Otóż zobaczyłem, że włącznik był ustawiony na jedynkę, a nie na zero. Nie wiem do końca, czy było tak oryginalnie, ale miejcie to na uwadze, jeśli chcecie czegoś takiego uniknąć, że maszynę włączamy do prądu dopiero kiedy jest na zerze i dopiero wtedy włączamy ten włącznik czerwony, który zaświeci się nam na czerwono i wtedy nasza maszyna będzie zaczynać się grzać. Jak ogólnie oceniam funkcjonowanie tej maszyny? Mi się dość podoba, przypadła mi do gustu za około 160 zł. Możecie zobaczyć sobie, daję linka do tej maszyny, bo możliwe, że cena uległa jakiejś zmianie. Kupiłem maszynę, która potrafi wytworzyć sporo dymu, jest dość wydajna i szczególnie do takich moich zastosowań, nie jakichś bardzo profesjonalnych, na pewno będzie się nadawała. Także jestem na razie z niej zadowolony, działa, działa, więc jest spoko. Na początku też obawiałem się, że strasznie będzie zżerać ten płyn, ale okazało się, że bardzo powoli się on zużywa, także <laughs> myślę, że wystarczy mi on na bardzo, bardzo długi czas, także z tego też jestem zadowolony. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Zapraszam Was do lajkowania filmu, oczywiście jeśli Wam się podobał. I do zobaczenia w następnym filmie, możliwe, że za tydzień, w którym opowiem o tej lampie, która tutaj bardzo fajnie świeci na czerwono. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!